Dzisiaj zagramy w Bomb Taga, taką gierkę na Robloxie. To jest berek ogólnie z bombą. Berek z bombą i po prostu musisz dotknąć, jak masz bombę, to musisz dotknąć kogoś, żeby mu dać tą bombę, a jak nie masz, to uciekaj od osoby, która ma bombę. Ja już grałem w tą gierkę, teraz sobie robię obby, za którą będzie nagroda. No i widzimy się, jak będzie się runda zaczynać. Dobra, widzowie, zaraz się zaczyna gierka. Jak wcześniej mówiłem, że grałem już w tą gierkę, to grałem, bo nawet wydropiłem już ten, bo to są takie skrzynki, jakby, nie wiem, jak to nazwać. Wydropiłem już z legendarnego ten, się z skrzynki legendarnego, legendarną się wygląd bomby. O nie, wposzedłem. Kurde, ja tu nie widzę, kto jest. O nie. Dobra. Oddałem. Idę na tory. Tutaj jest chyba najbezpieczniej. Czemu z daleka mi dali tą bombę XD? Dobra, widzimy się, jak się zacznie nowa runda. Dobra, zaczyna się już za chwilę nowa runda. Dzisiaj może jeszcze zrobimy otworzymy skrzynkę jakąś, więc wybierzmy tą mapę. Wygrał, bo już 7 głosów jest na nim. Więc dobra, tą rundę postaram się wygrać, bo niektóre rundy już wygrałem. Dobra. Śmiesznie by było, gdyby dał się na przykład na huśtawkę usiąść i by ktoś przypadkowo usiadł i by przez to dostał bombę na przykład. Ja tu będę trochę sobie przykam. Dobrze wiedzieć, że tam nie ma bariery. Nie wiedziałem. Naprawdę. Chciałbym wam powiedzieć, że dzisiaj jeszcze może wleci short związany z nożem motylkowym. Myślę, że wleci. Bo sobie na wycieczce kupiłem. Wczoraj byliśmy na wycieczce. No i w Mosznej byliśmy w zamku tam. Nie wiem, czy ktoś wie, w zamku w Mosznej. No i byliśmy na takim targu, w sensie nie targu, bo tam był jeden mały sklepik, nawet tego nie można nazwać sklepikiem, bo po prostu były tam różne rzeczy, jak na jakimś molo, tylko tam był jeden taki i ten, no i były tam karambity, noże motylkowe, nie, diabełki, jakieś Ten pluszaki. No i ten magnes na lodówkę. Ja kupiłem magnes i karambita. No i to wszystko, coś chciałem powiedzieć. Więc widzimy się, jak się będzie zaczynać runda. No więc za chwilę się zaczyna runda. Ja na tej mapie jeszcze nie grałem. Mam nadzieję, że wygra. Tak to się głos z High. Okej. Okay. Nie. Weźcie, zagłosujcie na to. Nie, kurde. A w sumie na tej też nie grałem. Więc nie ma różnicy. Da się spaść? Nie, chyba. O nie. No nie, no nie, nie. <laughs> Nie. Nie. Czemu mi tak idzie w tę grę? Czemu ja muszę na samym starcie odpadać? Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra. Pooglądamy sobie Jacoba. To będzie nasz faworyt do końca gry. Mam nadzieję, że wygra. Się do końca tej rundy. No na tej mapie łatwo jest przekazać komuś bombę. Bardzo łatwo. A najłatwiej na takiej, na których nie ma takich desek chyba. No ewentualnie ten trudno jest jeszcze na tym placu zabaw. W sensie zależy w sumie. No i typ raczej już nikomu nie da. A nie, w ostatniej sekundzie dał. I to jest właśnie bez sensu, że jak dasz komuś w ostatniej sekundzie, to już nie ma jak oddać. Ale to w sumie się ucieka od takich osób. Mam nadzieję, że w coś w tym odcinku wygram. Że nie będzie samych przegrań. Aha, jest. To jest jakiś tutorial. Fajnie. Dobra, kupimy se za 125 skrzynkę. Przecież ja mam Rusty. Aha, i dostałam z tego 60 ileś monet. Fajnie. Fajnie, bardzo. Bardzo się cieszę. Czy straciłem tylko na tym? Powinno się nie dać duplikata trafić. W jakimś Stumble Guysie. Nie, już nie odda nikomu. To nie? No. Fajnie by to działało, gdyby jak jakaś osoba ten miała bombę i w grupie osób by była, to wtedy by wszystkich zabijało.
Kto to wygra? Czy Ros, czy Cinnamon Roll? W sumie nawet nie pamiętam, kto wygra. No, każdą mapę grałem. Albo to, bo ten wcześniej widzieliście, jak jakiś typ se tam na górę wszedł, to sprawdzimy to. My też spróbujemy. Okej. Szybko. Aha, gdzie on wszedł? Gdzie on na to wszedł? No przy... Nie, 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 nie. Czemu typy mi dają z kilometra, ale jak ja chcę im dać, to już się nie da nagle. Nie da się. Nie wiadomo, czemu się nie da. Wins coins. Aha. Playtime. Aha, łącznie już grałem w tą grę godzinę 25 minut. Jakim cudem ja jeszcze 34 gry zagrałem? Complete Obby 8 XD Quest. Co tu można zrobić za questy? To są questy? A. Zmienię sobie na polski, wiecie co? Na polski sobie zmienię. Bo po co tym angielskim? Da się w ogóle? Jest polski? Jest. Wygraj 7 razy, wygraj bez posiadania, bo nie, tego to na pewno się nie uda. Bo by trzeba jeszcze na końcu mieć farta. Wygraj 5 razy z rzędu. Czego oni ode mnie chcą? Jak ja to mam zrobić, jak ja na starcie odpadam? Więc takie XD. Dobra, widzimy się, jak za chwilę będzie się zaczynać runda. Dobra, więc za chwilę zaczyna się gra. W to nie grałem. Mam nadzieję, że mosty wygrają. W ogóle w tej grze chyba się da tak, że jak się spadnie poza mapę w dobrym momencie, to cię nie da do gry. Idę jak najdalej. Gdzie jest bomba? To ma bombę. Ta mapa jest trudna. Nie wiem, czy się skampi. Da się gdzieś pod skampić?
Wystraszyłem się, że to ten typ, który ma bombę. O dziwo jeszcze nie przegrałem, ale ta mapa jest mega trudna. Obstawiam, że jest mega trudna na koniec pewnie. Nie. O, nie. No czemu ja jej nie oddałem? No czemu ja im nie oddałem? Nie, dobra, ja się nie chcę denerwować w tym odcinku, bo może jeszcze nagram z tej gry odcinek, ale może.